Cześć, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie. Arkadiusz Pan...
Hej, to moja linijka.
A nie, coś mi się pomyliło. Cześć, tu Karol Garncarz. Jesteśmy po gali, po ważeniu przed galą <laughs> High League.
Już? Przespałem.
Ze mną człowiek orkiestra. Musiałem jakoś to fajnie rozpocząć, Arku. Cześć, Arkadiusz Pan Pawłowski.
Bardzo mi miło, bardzo mi miło. Zawsze sympatycznie, w sensie mówię zawsze, to jest nasz drugi wywiad, a ja mówię zawsze sympatycznie z tym panem, ale u Karola zawsze sympatycznie.
Słuchaj, jesteś najbliżej tego, co się tu dzisiaj działo na ważeniu, a działo się chyba naprawdę sporo. Czy to przerosło twoje oczekiwania?
Wiesz co, czy przerosło moje oczekiwania, nie wiem, ale na pewno mnie zaskoczyło, e, a już troszkę, troszkę w tym biznesie siedzę, ciężko mnie zaskoczyć, wydawałoby się. E, zaskoczyło mnie bardziej to, w których walkach to się działo, bo to, że jakby będzie gorąco u Lil Masti i Ewy, no to to można było przewidzieć, ale tej całej akcji z Ratajem i Meduzą jednak przewidzieć nie byłem w stanie.
Zaczęło się tak, mam, mam wrażenie, niewinnie, tak się troszkę tam dotykali, a nagle bam!
No właśnie, ja miałem wrażenie, że na początku to jest taka zabawa, takie koguty się dobrały, po prostu na zasadzie trochę się przepychają, ale i, i zobaczyłem, że jak mu już chwyta za tę rękę tam do kimurki, to ja mam takie, ale on się bawi, czy on mu rzeczywiście... I patrzę, że tak coraz więcej, ta ręka już tak drży, myślę, Jezus Maria, on mu próbuje zrobić tą kimurę, nieźle. E, no i później już jakby to, to poszło mocno, poszedł ten cios w stronę Rataja. E, no i y, wydaje mi się, że to był też jakiś taki, to był akt symboliczny, nie? To było takie na zasadzie, e, jeśli...
Jutro ci pokażę.
Tak, tak, a zarazem, no jeśli chce, widzisz, to, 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 cię, to cię dosięgnę, nie? No i rzeczywiście go tutaj dosięgnął, zobaczymy jak będzie jutro. Nie mogę się doczekać, fajnie, fajnie, jakby e, nie będę oceniał, bo wiadomo, jedni to lubią, drudzy powiedzą, że niesportowe i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To są freak fighty, tutaj trzeba e, jakby tro, troszkę wiesz, na co się piszesz, troszkę wiesz, yy, czego możesz się spodziewać, ale często też jesteś zaskoczony, więc tak naprawdę dla mnie to jest prognostyk przed jutrzejszą galą pozytywny w kontekście tego, że skoro tutaj był taki ogień, to jutro będzie jeszcze mocniej.
Miałeś kilka miesięcy przerwy od tego świata freak fightów. Wcześniej Fame M M A, chwila przerwy, nowa organizacja, nowy pracodawca. Jak ty to widzisz? Bo mam wrażenie, że High League robi pierwszą galę, a patrząc na cały anturaż, zaplecze, to wydaje się, jakby to była już, nie wiem, dziesiąta, piętnasta gala, bo jest to naprawdę robi niesamowite wrażenie.
Mhm. To jest właśnie rzecz niesamowita, że tak to trochę człowiek, tak jak mówisz, miałem, miałem przerwę, ta przerwa była realnie troszkę krótsza, bo jakby w tym momencie, kiedy jeszcze w teorii nic się nie działo albo nic nie było wiadomo, no to człowiek już tam działał, człowiek już tam pracował, ale rzeczywiście jest to mega zaskakujący scenariusz w kontekście tego, że ludzie no, patrzą na to i mają takie, Jezus Maria, no dobrze, teraz to wygląda tak jak ta gala numer siedem, osiem, dziewięć, dziesięć fejmu i tak dalej, i tak dalej. Ja staram się nie porównywać przede wszystkim. Ja nie patrzę na to w taki sposób. Dla mnie kluczem jest to, żeby to wydarzenie było możliwie jak najlepsze, jak najciekawsze, jak najbardziej atrakcyjne i nie porównuję, bo w momencie, kiedy się porównujesz do kogoś, Zawsze przegrasz. Ale to nie dlatego, że, nie dlatego, że po prostu że realnie jesteś gorszy, tylko po prostu nie skupiasz się na swojej pracy. Jeśli porównujesz się do kogoś, to zamiast robić swoją robotę jak najlepiej, to porównujesz się do kogoś i, ta, i powiedzmy ta osoba, ten podmiot pracuje, działa, a ty myślisz, mmm, jakby tu, tu dorównać. Nie, po co? Absolutnie. Robić swoje. I High League od samego początku robi swoje. High League się nie ogląda na nikogo. Na większych, na mniejszych, na równych i tak dalej, i tak dalej. To nie ma żadnego znaczenia. Robisz swoją robotę, robisz ją możliwie jak najlepiej, dajesz z siebie wszystko, zapierdzielasz od rana do wieczora. Tutaj jest ogromna praca włożona w to wszystko. Myślę, że to widać. Jakby to widać tak naprawdę te efekty przez chwilę. Bo widzisz je przez chwilę na konferencji, przez chwilę na rundkach, przez chwilę na gali.
Mhm.
Nie? To, to jest, to jest pstryknięcie.
Jeszcze teraz w erę shotów, które są tak naprawdę naj, chyba najbardziej popularne na YouTubie, to um, umyka.
No tak. To, to prawda i jakby to wszystko jest na chwilę, a człowiek sobie nie zdaje sprawy, że żeby postawić taką scenę, potrzeba tylu a tylu ludzi, którzy przez tyle a tyle godzin spędzą e, czas tutaj, e, wcześniej przywiozą, zwiozą, po, postawią, zabiorą i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No to jest praca setek ludzi, żeby to wyglądało jak e, milion dolarów i e, wydaje mi się, że to jest coś, co ludziom jakoś tam bardzo umyka, ale też no, ludzie nie muszą się nad tym zastanawiać. Ludzie mają przyjść na gotowe, po prostu jak Al Bundy, włożyć rękę w spodnie, rozsiąść się i baw mnie. No i to jest, to jest cel tych widowisk i myślę, kurczę, że <laughs> tak jak dzisiaj, no bawi, bawi.
Powiem ci, że jak obserwuję twoją ekspresję, no, to jak zachowywałeś się na wszystkich konferencjach, mam wrażenie, że po tej krótkiej przerwie od Freak Fightów ten ogień w tobie wrócił chyba z podwójną siłą.
Wiesz co, kurczę, ten ogień nigdy nie zgasł i coś mi, to, coś mi podpowiada, że nigdy nie zgaśnie. E, Mi zawsze jakby ludzie bardzo się dziwią, kiedy się dowiadują, ile mam lat. Ludzie zawsze mi dają o wiele mniej.
Ja byłem w ogóle w szoku, bo na ostatniej konferencji powiedziałeś, że jestem rocznik osiem dziewięć, nie ogarniam TikToka, tak?
Trochę tak, trochę tak. I ludzie, ludzie mają właśnie takie, Jezus Maria, ja myślałem, że ty masz tak z osiem lat mniej, tak nie dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć, dwadzieścia siedem. No już pierwsze zmarszczki się pojawiają, już nie taki piękny, jakby, jakby, jak to się mówi, no tak, to <laughs> mówi, mówi się, kiedyś byłem, e, e, jak to było?
Mówi to trzydziestolatek.
Kiedyś byłem piękny i młody, a teraz, no właśnie. E, ale, ale rzeczywiście y, ja, wydaje mi się, że też mnie utrzymują w tym takim, w takiej dobrej energii, w takiej młodości mentalnej w dużym stopniu y, ludzie, z którymi się spotykam. I to są oczywiście często ludzie, którzy mają po lat dwadzieścia, dwadzieścia pięć, albo są to ludzie, którzy mają po czterdzieści pięć lat, ale którzy zachowują się jak dzieciaki po prostu. I wydaje mi się, że tym takim kluczem do tego wszystkiego, przynajmniej w tym świecie, w tym takim szalonym świecie internetu, jest to, żeby to wewnętrzne dziecko troszkę jakby pozostało i żeby dać mu dojść do, do głosu, bo to jest jednak świat przedziwny, abstrakcyjny, absurdalny i, i, i wydaje mi się, że Ludzie też chcą tych takich rzeczy, których na co dzień po prostu nie zobaczą w tych takich poważnych, czy właśnie poważnych federacjach sportowych, czy w tych takich programach. Więc kluczem do tego, żeby zachować jakby młodość mentalną, jest to, żeby otaczać się ludźmi, którzy ciągle w jakiś tam sposób challenge'ują cię, a zarazem nie pozwolą ci zdziadzieć.
Trzy starcia, na które ty czekasz najbardziej jutro.
Nie lubię takich rzeczy, ale niech ci będzie, zrobię dla ciebie ten wyjątek i powiem Lil Masti Brodnicka, yy, Bonus B G C, Japczan oraz Carlito Big Jack. Yy, To jest, jakbym miał tak wymienić trzy, aczkolwiek mówię to z pełną odpowiedzialnością, osiem na osiem walk to są interesujące pojedynki, bo w każdej, tam gdzie nie ma jakichś wielkich zasięgów, jest duży konflikt. Tam gdzie nie ma jakichś gigantycznych dymów, są gigantyczne zasięgi. To się wszystko pięknie miesza, melting pot, po prostu genialna rozrywka.
Arku, dziękuję, życzę udanych emocji jutro, żeby ta pierwsza gala jak najlepiej się udała.
Dziękuję bardzo i pozdrawiam wszystkich twoich widzów. A!